Zostań na chwilę i posłuchaj, albowiem w tym lekko innym filmie opowiem Ci historię zacną. Jak to się stało, że gierka za nawet nie dziesięć euro na parowej platformie zwanej Steamem zdobyła oceny przytłaczająco pozytywne? Jak to możliwe, że Thronefall zdobywa prawie pięć tysięcy ocen o rankingu dziewięćdziesiąt siedem procent pozytywów, a wygląda niesamowicie prosto, ma bardzo prostą mechanikę oraz tworzą ją dosłownie <laughs> dwie osoby. Trailer tej produkcji na Steamie to krótki opis wykonany przez autorów, jacy mają dość ciekawy akcent języka angielskiego. No mój angielski też bywa śmiechowy, nie kryję się z tym, czasami warto się śmiać z samego siebie. I tutaj mała ciekawostka na scence końcowej. Można podejrzewać, że studio Grizzly Games to dwóch Niemców, Jonas i Paul. Ich akcent na to mniej więcej wskazuje. Wybaczcie mi paskudy, brzydale i inne ogrodniki za brak tym razem mojej paskudnej facjaty brodatej przebrzydłej, ale nie mam jak teraz użyć green screena. Thronefall to produkcja mieszająca kilka gatunków w dość prosty sposób. To przede wszystkim strategia, też leciutki city builder, ale też to gra Tower Defense, gdzie przyjdzie nam bronić naszego miasteczka. Może dlatego Thronefall zdobył tak dużo pozytywnych ocen, bo jest to gra doskonała do grania na padzie po ciężkim dniu w robocie. Pamiętajcie, prawdziwą pracą jest tylko praca na czołówce w kopalni, jak przychodzicie styrani do domu po siedzeniu na kasie, w sklepie albo użeraniu się z masą bezmózgów w banku, którzy nie potrafią odblokować telefonu, nie mówiąc o apce do banku, to się nie liczy. To nie jest praca. Oczywiście żartuję z przekąsem, ale jednak Thronefall obsługujemy banalnie prosto i idealnie nadaje się to na grę do łóżeczka. Praktycznie W S A D na klawiaturze, spacja, shift, no i na dobrą sprawę tyle, nie licząc myszki. Dlatego świetną sprawą będzie tutaj wzięcie pada do ręki, walnięcie się na łóżko i ewentualnie przemyślenie zakupu tej gierki, jaka stoi w momencie publikacji filmu za dosłownie trzydzieści cztery złote. To mniej niż dziesięć euro. Ciężko dzisiaj znaleźć gierki, które nie chcą na siłę wsadzić nam dużej ceny, nie mając żadnej treści do zaoferowania, prawda? Thronefall gramy w dość prosty sposób i tak, nawet autorzy w menu głównym wszędzie mówią, że to jest gra bardzo prosta i bardzo krótka. Za dnia wykorzystujemy posiadane złoto, by w nocy bronić naszej osady przed potwornościami. Widzimy na ekranie, co i z jakiego kierunku będzie nadciągać, by zniszczyć nasz zamek. Pierwszym krokiem będzie postawienie tutaj ratusza aka zamku, który odblokuje nam niewielkie klocki pozwalające w tych wybranych miejscach postawić kolejne budynki. Pytanie, czy możemy je stawiać w sposób dowolny? Nie. Każda z map tej wersji gry w kampanii, no jedynym trybie na razie dostępnym, ma predefiniowane punkty. Nie możemy stawiać co jak chcemy, ale możemy zadecydować, jakie ulepszenia dane budynki będą posiadać oraz co będą nam dawać. Ma to dość krytyczne znaczenie, bo przeciwnicy z nadchodzących z no, różnych kierunków w różnych typach I okaże się, że nasze decyzje będą błędne, nieskuteczna obrona nic nie da, gdy postawimy na przykład dużą wieżę obronną, która wali balistą w silne jednostki, w tanki, wielkie orki, ale za wolno, by poradzić sobie z dziesiątkami paskudników i brzydali nadciągających na nasze miasto. No i tutaj okaże się, że jednak zwykła wieża byłaby lepsza. Tu pojawia się niewielka wada Thronefall, o jakiej warto wspomnieć, nim przejdziemy do kolejnych feature'ów tej opowieści zacnej. Ta produkcja ma czasami takie naleciałości z cyklu, co autor miał na myśli, czyli musimy wybudować wieżę w drugim dniu, w konkretnym miejscu, inaczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie damy rady się obronić. Pierwsze kroki są krytyczne i będziemy podchodzić do niektórych mapek dwa, trzy, cztery razy, żeby ogarnąć, co po kolei na początku najlepiej robić. Kolejno dużo prostsze no, dni już są po prostu, że mamy złoto. Te pozyskujemy z przeciwników czasami, a przede wszystkim z budynków, jakie przetrwają nocne rajdy. Na przykład z domów, z farm uprawnych lub z portów rybackich albo też z kopalń. Miasto odbudowuje się po nocy, no chyba że mamy tutaj perk, jaki to blokuje. Podobnie jak jednostki. Możemy dobrać perk, który sprawia, że miasto odbudowuje się wolniej, ale daje nam to w zamian dużo inne profity. Te kombinowanie tutaj jest całkiem fajne. Walka w nocy jest o tyle prosta, a jednocześnie ciekawa, że nasze koszary i szkoły łuczników powoli produkują jednostki również w nocy, kiedy trwa walka i te jednostki starają się zasilić szeregi tych, którzy polegli. To też można modyfikować różnymi perkami. Walka jest specyficzna i niestety no, nie jest tak super, jakbyśmy tego oczekiwali. Jest powiedzmy wadą zaletą. Dobra sprawa to to, że jednostkami możemy sterować, możemy spacją kazać podążać za nami, za naszym głównym bohaterem, królem na koniu, ustawić się tym jednostkom w jakimś konkretnym miejscu, trzymać daną pozycję i co bardzo ważne, w opcjach można wyłączyć resetowanie się pozycji jednostek następnego dnia. Z jednej strony jest to ciekawe, bo możemy zmusić nasze armię do trzymania konkretnego punktu za wszelką cenę, z drugiej to resetowanie się ma trochę sensu. Nasze wojska w miarę próbują reagować na zagrożenia i na przykład podążać na trasy, gdzie atakują nowe jednostki wroga, kiedy nie kazaliśmy im konkretnie pilnować wybranego miejsca. Z drugiej strony ten system w Thronefall ma krytyczną wadę, jaką widać na pierwszy rzut oka i oby była szybko poprawiona. Nasze wojska czasami dostają umysłowego, czy powiedzmy technicznego oczywiście, laga, czyli idą na, na zachód dwadzieścia metrów, by cofnąć się na wschód dwadzieścia metrów i tak w kółko i po prostu nie mogą dojść do celu w zapętleniu. O tyle cieszy, że do momentu publikacji, czyli w miesiąc od premiery, mniej więcej pojawiło się parę patchy, o jakie prosiła społeczność oraz jakie poprawiają problemy. Na przykład tuż przed moim planowanym podejściem, lekko ponad tydzień temu do tej produkcji, był błąd sprawiający, że przeciwnicy z pełnym życiem nie obrywali nic od staba, aka powiedzmy dźgnięcia jednej z umiejętności naszej postaci. Jeżeli przeciwnik miał full zdrowia, to ten stab po prostu na niego nie wchodził.
I to już działa poprawnie, przeciwnik otrzymuje obrażenia. To, co jednak boli w Thronefall, to sterowanie jednostkami. Te poruszają się dość wolno, czasami wieszają się trochę na otoczeniu i przerzucanie armii lub ustawianie po resecie rano bywa naprawdę bardzo bolesne w obsłudze. Z drugiej, czy da się to zrobić inaczej? Myślę, że nie bardzo, chyba że autorzy dodaliby opcję szybkich skrótów do konkretnych ustawionych grup, że bierzemy konkretną grupę naszych wojsk, ustawiamy sobie pod F jeden i wtedy możemy ich szybko wybierać. Tak czy srak, za każdą grę otrzymujemy doświadczenie pozwalające na odblokowanie kolejnych elementów Thronefall i mamy podział na broń, jakich używamy w formie autoatakowania i ataku specjalnego, jaki możemy użyć spacją. Na nowe modyfikatory rozgrywki pozytywne i modyfikatory negatywne. Pozytywne to na przykład na start więcej miejsc pod zabudowę bez konieczności awansowania zamku, albo na przykład lepsze porty dające więcej złota za stateczki, które łowią rybki, czy też domki pierwszego poziomu, jakie potrafią się bronić przed najeźdźcami. Negatywne perki to na przykład silniejsi przeciwnicy, ale oczywiście więcej doświadczenia, jeżeli wygramy podejście. Thronefall w tej wersji, jaką widzicie, oferuje tylko niestety cztery mapy kampanii ze swoimi osobnymi wyzwaniami, osobnymi mapami i osobnym scenariuszem, a także osobnymi budynkami, których na innych mapach nie ma. Nie jest to dużo i ukończenie gry zajmie nam, myślę, że maksymalnie cztery godziny, razem z lekkim grindkiem, by mieć te ulepszenia i możliwość swobodnego dobierania perków na kolejne przygody. Może więcej, jeżeli zechcemy osiągnąć tutaj sto procent z tej wersji wczesnego dostępu. Co się stanie, jeżeli nasz bohater umrze? Tutaj w zależności od perków albo czekamy dziesięć sekund i po prostu respawn w tym samym miejscu, co czasami jest trochę irytujące, kiedy respawnujemy się wśród przeciwników i giniemy drugi raz, albo przy perku, jeżeli dobraliśmy go, odradzamy się i leczymy jednorazowo naszych otaczających żołnierzy. Co jest dość miłe ze strony autorów, krytyka na premierę była taka, żeby levelować i odblokowywać content tej gry, trzeba było niesamowicie grindować. Teraz to zmniejszono o około trzydzieści procent i jest to bardzo sensowne. W ostatnich patchach dodano też ciekawe obiekty, jak na przykład młyny, jakie mogą wybuchnąć, gdy zostaną zniszczone. Co ciekawe, Thronefall jest też otwarty na moderkę w jakiś sposób, więc jeżeli ktoś w tej grze się zakocha z miejsca, to może ją też modować. Miły jest też oczywiście widoczny język polski, chociaż czcionka growa nie zawsze łapie polskie e, on, ci, ły, on, ni, co wygląda trochę źle. Do odblokowania w tej wersji gry mamy trzydzieści sześć umiejętności broni, aka bardziej powiedzmy perków na grę i zaledwie niestety garstkę faktycznych broni postaci. Miło wygląda też boss w Czwartym akcie tej gry, który wymaga od nas naprawdę sporo myślenia i kombinowania, bo spawnuje jednostki w nieskończoność. Musimy go odpowiednio zajść. O wymaganiach technicznych nie ma tutaj co dużo mówić. I piątka, cztery giga ramu, dziewięćset siedemdziesiąt i to są te minimalne. Z jednej strony niby niewiele na dzisiejsze czasy, z drugiej strony przypominam sobie, jak na takim właśnie sprzęcie, no może z większą ilością ramu osiem giga, można było pocisnąć Wieśka trzeciego, a nie taki low poly tytuł jak ten. Dokądże ten świat zmierza? Żeby odpalić kupkę poligonów trzeba już dziewięćset siedemdziesiąt, a dawniej starczyło to spokojnie do odpalenia pięknego, legendarnego er pe gie. Finalnie, oceny, jakie Thronefall otrzymuje na Steamie, według mnie są dość trafne, chociaż może trochę przesadne. Cena jest bardzo niska, podejście autorów do gracza też jest bardzo spoko. Największą zaletą jest ciekawość. Ciekawość, jakie będą kolejne scenariusze, a jednocześnie największą wadą jest pokazywanie na filmach z gry, na trailerach, czegoś, czego jeszcze w Thronefall nie ma. To się karze. Map, jakich jeszcze gra po prostu nie oferuje. Z jeszcze innej strony warto szukać sekretów. Można na przykład, mając kopalnię na pustynnym biomie, przejść pomiędzy nimi szybko, po prostu kopalnie są teleportem, a także z niektórych półek skalnych można zeskoczyć niżej. Słabo wypada niestety opis wczesnego dostępu. sześć do dwunastu miesięcy będzie po prostu więcej wszystkiego. Nie przepadam za grami, które w ten sposób się opisują na przyszłość. Dużo mocniej doceniam jasną i prostą roadmapę, nawet ogólnikową, ale jednak. Dużo w temacie Thronefall robi to tutaj po prostu cena. trzydzieści cztery złote to mało. Jeżeli ktoś napisał tutaj powiedzmy taki temat na Steamie, bardzo fajna sprawa, poczytałem, że tryb Endless zrobiłby tu robotę nieskończonej walki. Byłoby dużo, dużo, dużo lepiej, mając taki właśnie tryb, gdzie możemy w nieskończoność skalować nasze jednostki, czy na przykład wieżyczki i jednocześnie robią to przeciwnicy. Podobnie tutaj otwartość na mody niby jest fajna, ale jednak Steam Workshop tradycyjny byłby dużo lepszy. Spróbowałem przeorać Thronefall na inne sposoby, z innymi wieżyczkami, decydując się na pójście w silnego bohatera, ale też w inne jednostki. Ma to sens, bo przeciwnicy, jacy atakują, bywają różni i różnie odbierają walkę, czyli na przykład łucznicy świetnie radzą sobie tutaj z łowcami, ale konnica za to fajnie pada w starciu z berserkerami. To kombinowanie jest dość proste, mogło być trochę bardziej skomplikowane, dlatego ja nie jestem tak super zadowolony, by dać tej grze dziewięćdziesiąt siedem procent lajkaczy i miniaturkę w pełni zieloną polecać z góry z miejsca, ale zieloną dam spokojnie, leciutko. Jeżeli gierka wygląda ciekawie, ale za te na przykład trzydzieści cztery złote nie chcielibyście spędzić tutaj tylko cztery godzin, maksymalnie na razie w tej wersji, warto dodać do obserwowanych i po prostu poczekać na update'y. Tak czy siak, na Steamie jednak i na systemie kuratora Steamowego lajkacza spokojnie zostawić mogę. Gra jest warta tego, a prostota udowadnia, że nie trzeba robić ultra skomplikowanej produkcji, by osiągnąć sukces. Trzeba grze dać po prostu duszę, jakiej oczekują gracze.
Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających ten obrzydliwy kanał indyczo-growy. Planuję samopojazd, film o samym sobie, recenzję samego siebie. Jestem gotów to zrobić, bo niektórym chyba trochę pęka pupa w nieprawidłowy sposób, a taki film mógłby wiele wyjaśnić i robić za przykład, po prostu do wklejania linka za każdym razem. Na planie gierka dwa D z elementami rogala, coś przypominającego Dorfromantik, ale w innej formie oraz niewielki tytuł przypominający nieco może Children of Morta na pierwszy rzut oka. Może też będzie Endless Dungeon w becie. I cóż, tyle.